A teraz już, kochani, witam Was serdecznie ponownie. Chcę Wam powiedzieć, że wróciłem do Siem Reap z podróży. Odpoczęty, uśmiechnięty, radosny, wesoły, spokojny i pełen energii. Naprawdę. Tego mi trzeba było. To było coś, co mnie blokowało, a w tej chwili czuję się jak wolny ptak. I tego życzę wszystkim. Wolności. Tak jak jest wolność w Kambodży, tak życzę wam wolności i wszystkim. Kochani, dzisiaj wam pokażę trochę Siem Reap, jak zdąża. Jakieś fajne miejsca, ciekawe. A być może zrobimy jakiegoś live'a, ale mówię od razu, live tylko i wyłącznie o tym, jak się żyje w Kambodży, co tu jest, gdzie jest, gdzie warto być, co warto zwiedzić, co zobaczyć, a czego nie. Jeżeli Was interesuje taki temat, to zapraszam, napiszcie, możemy zrobić live'a albo dziś wieczorem, wasza godzina na przykład 22, albo jutro. Co wy na to? Pozdrawiam serdecznie z wreszcie nie tak słonecznego Siem Reap. Pięknie jest po prostu. Teraz idę popływać. Odpocząć jeszcze. Nabrać jeszcze więcej siły i energii. Kocham Was, kochani, i dziękuję Wam wszystkim. Wszystkim serdecznie dziękuję za to, że jesteście ze mną, za to, że lajkujecie, że dajecie gwiazdki, komentarze, subskrypcje. Wiecie co, mam jedno marzenie. Jedno. Uruchomić ten kanał, żeby stał się tak potężny, tak potężny, żeby mógł zarabiać potężne pieniądze, żeby mogli mi pomóc fajnym, porządnym ludziom, którym warto pomóc. Jakby tak się stało, to byłby przeszczęśliwym człowiekiem. Być może to jest możliwe, być może nie. Ale mam takie przeczucie, że tak się stanie. Być może się mylã. Ale w głębi duszy czuję, że zrobię coś dobrego do ludzi jeszcze. Zrobię, bo to kocham i to lubię. Lubię czynić dobro ludziom. Dlatego, że to jest taka energia i taki Nie wiem, jak to powiedzieć, uczuci, jeżeli możecie komuś pomóc, kto jest w potrzebie, że tego się opisać nie da. Zobaczcie, jest taki młody człowiek, którego bardzo szanuję. Nie powiem, bo zapomniałem. Wiecie, co tam te auta rozdaje i różne inne rzeczy. Może mi się wspomni, może mi powiecie, wie. Budda, tak? Budda. Jeżeli mnie słyszy, to pozdrawiam go serdecznie. Jest zajebistym człowiekiem, geniuszem. Po prostu to, co robisz, człowieku, to jest coś wspaniałego i nie słucham tam, że tam jakiś hejtują cię, że jakiś tam ktoś tam cię namawia, jakieś tam rzeczy. To mnie nie interesuje. Rob swoje, patrz przed siebie, bo robisz to pięknie po prostu. Każdą pomoc ludziom wydano z twojej ręki wraca pięcio-, dziesięciokrotnie. To jest energia, jakiej nie ma nikt. I moim marzeniem jest właśnie to, żeby rozprzestrzenić ten kanał tak, żeby na przykład ludzie, którzy nie byli nigdy w życiu na jakiejś większej wycieczce, mogli usłyszeć telefon: halo, cześć, tu Hanys z Kambodży. Nie wiem, czy wiesz, ale właśnie wygrałeś wycieczkę do Kambodży, na którą cię serdecznie zapraszam. Boże, to by było cudowne. To by było coś wspaniałego. Albo na przykład ktoś, kto potrzebuje pomocy i nie dostaje, dzwoni Hanys z Kambodży i mówi: cześć, to ja, właśnie wygrałeś tyle i tyle. Powinno ci wystarczyć. Pozdrawiam serdecznie. Wiecie, dlaczego to mówię? Bo wiem, że człowiek nie potrzebuje nie wiadomo ile pieniędzy do życia, do szczęścia. To nie daje szczęścia. Do grobu nie zabiera niczego z sobą. Ale jeżeli będzie miał i rozdo to na dobre cele, to to się pomnaża wszystkim. I to jest moje marzenie. I proszę was bardzo, pomóżcie mi go spełnić. To was nie kosztuje dużo. Lajki, subskrypcje. Na razie jest już 400 chyba 60 subskrybentów w ciągu 3 tygodni bodajże. A jak będzie milion? A jak będą różne inne rzeczy, które będę mógł wprowadzać? Wtedy zobaczycie, czy Grzegorz był Hanys z Kambodży jest oszustem, czy robi coś z dobrego serca.
Nie wiym, co mie natchnęło, żeby to dzisiej nagrać. Być może pōdzie hejt znowu, że Grzegorz szukoł już wybawienia. Ale mie to już wali. Jŏ sie już uczulił na wszystko. Jŏ w tej chwili powiedzioł, że ida przed siebie, robiã tylko to, co jŏ czujã. Moja energia ôddajã tymu, co jŏ czujã i co wracŏ. Tak ôd wczoraj zaczōłech żyć i tak teraz bydã już robić. I mie już niy sprowokuje nikt niczym. Uwierzcie mi. Ktoś bardzo ważny do mnie, bardzo, bardzo ważny do mnie w tej chwili, powiedzioł mi tak: „Po co ty tak sie denerwujesz? Po co ty niy śpisz po nocach i szarpiesz se rzici? Czy ty myślisz, że jak ty napiszesz kōmuś, ôdpiszesz jedyn, drugi, trzeci kōmyntarz, to ci ulży? Nie, przidzie nowy i napisze nowy. Po co se szarpać rzici? Czas tykŏ, zygar tykŏ. I co, stać w miejscu? Koniec, kochani. Przysięgōm wōm wszystkim. Koniec. To jest mōj kanał i jŏ nim rzōndzã i nikt inny niy bydzie nim zarządzoł. Tak jak mi tam posōndzocie, że mi tam Tomek Rozmus rządzi moim kanałem. Nikt nie rządzi moim kanałem. Chcioł żech wōm napisać fajnie, starołech sie, ściōngłech se specjalnie tłumacza, żeby niy robić błyndu, żeby sie niy śmieli ze mie. W dupie to mōm. Ôd teraz walã tak, jak idzie. Nawet niy patrzã, bo czasami sie niy chce. Odpisujã w mgnieniu oka. Dzisiej przijechołech z Siem Reap ô godzinie 5, siedziołech do 7 i ôdpisowołech na maile. I ôdpisowołech na wszystkie wiadōmości na YouTube, na Facebooka chyba jeszcze wszystkich żech niy zdōnżył. Na szybko. To jest mōj kanał i jŏ bydã decydować, jak bydã pisać. Jak ktoś chce poczytać i ktoś szanuje to i lubi, to bydzie czytoł, a kto niy musi, to niy musi. Jŏ nikogo przecież niy zmuszōm do tego. Po prostu, kochani, my jesteśmy wszyscy wolni. Każdy z nas jest wolny, tylko tego nikt nie wie. I to musicie poczuć, zrozumieć, a wtedy zobaczycie takiego banana na ustach, jak ja mam dzisiaj. Jestech po prostu przeszczęśliwy. Mam wspaniały kolejny dzień. Za co serdecznie wam wszystkim dziękuję. Dziękuję i naprawdę kocham was z całego serca. Wszystkich, jak jednego. Pozdrawiam. Do usłyszenia. Hanys w Kambodży. Siem Reap.